Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki zapraszam do remizy, lubię wieczorne treningi. Rozlały się drinki, a Ania ściąga stringi.
Dały się drinki.
Z backstage'u woła Kasia, mam na szyi ślady szminki.
Ty dobre.
A, widzisz to?
Zajebiste, zajebiście to jest.
Widzisz to?
Piona, piona, piona.
Piona! Dobre, co? Ale ukręcimy hita, nie?
Zajebiście, zajebiście. Robimy to, robimy to.
Czekaj.
Robimy to jak nic.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jeszcze raz. Oba.
Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki zapraszam do remizy, lubię wieczorne treningi. Rozlały się drinki, a Ania ściąga stringi. Z backstage'u woła Kasia, mam na szyi ślady szminki.
Kurde, ale buja! Aż nie można przestać tańczyć. Ja cię kręcę, ale...
Co?
Je...
Jeszcze raz?
Jeszcze raz!
Dawaj!
Dawajcie!
Brunetki, blondynki,
Blondynki, ja wszystkie was dziewczynki zapraszam do remizy, lubię wieczorne treningi.
zapraszam do remizy, lubię wieczorne treningi. Rozlały się drinki, a Ania ściąga stringi.
Ania ściąga stringi.
Z backstage'u woła Kasia, mam na szyi ślady szminki.
Ja!
Zajebiste.